Gościem kongresowego Studia Wprost jest Marcin Seniuk, dyrektor Departamentu Rozwoju Startupów PARP. Historia polskich startupów już liczy blisko, myślę, że dwie dekady. Od prawie samego początku PARP jest ze startupami, z młodymi firmami. Proszę powiedzieć, już macie ogromne doświadczenie. Jak mądrze wspierać dziś startupy?
Te startupy wspieramy, myślę, że blisko dekadę. PARP swoje początki ma przeszło 20 lat temu. Jako agencja wspieramy przede wszystkim mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Na to są środki europejskie, fundusze spójności. Natomiast ten segment startupów jest zauważalny, tak myślę, od blisko dekady, w tym sensie, że są mikro, małe przedsiębiorstwa, czy też inicjatywy biznesowe, które mają szansę na szybki rozwój, na skalowalność, na zbudowanie wartości i budowanie przychodowości przy relatywnie niewielkich nakładów. Nie trzeba stawiać fabryki i inwestować wielkich środków, żeby zacząć sprzedawać coś na całym świecie. Wiemy, na ile technologie, nowoczesne technologie komunikacyjne pozwalają dosięgnąć każdego zakątku globu. I to jest siła startupów. I my ten segment zauważyliśmy podobnie pewnie jak inne kraje czy agencje rządowe, publiczne na całym świecie na początku wieku. Od dekady proponujemy programy, które przede wszystkim budują warunki i szanse do tego, żeby w bezpieczny sposób testować rozwiązania, bo na tym polega działalność startupowa, żeby pewne rzeczy wprowadzać na rynek jako rzeczy nowe, wyroby bądź usługi i próbować pozyskiwać klienta. I tutaj proponujemy działania mentoringowe związane z tym, jak budować biznes, jak docierać do klienta, jak oferować mu wartość, za którą on będzie chciał płacić. Proponujemy programy inkubacyjne, które pozwalają taki model biznesowy w bardzo bezpieczny sposób zweryfikować bez istotnych dodatkowych nakładów, po to, żeby faktycznie do tego rynku bardzo, bardzo zbliżyć tych przedsiębiorców, czy te osoby, które chcą zostać przedsiębiorcami. Potem na dalszym etapie angażujemy podmioty typu akceleratory, które dzięki swojemu partnerstwu dużych korporacji, funduszy inwestycyjnych z niewielkim udziałem środków, 200, 300, 400 tysięcy, które mają dla startupów, potrafią wyskalować działalność takiej młodej spółki i pozyskiwać rynek nieco szybciej, dzięki temu, że współpracuje się z korporacją, z ogromną bazą klientów, z dużym partnerem, który potrafi wdrożyć rozwiązanie startupu, istotnie zwiększyć jego przychodowość. Zatem Nie zasypujemy pieniędzmi młode spółki, nie dajemy kapitału inwestycyjnego, nie jesteśmy właścicielami startupów, ale bardziej stwarzamy warunki do tego, żeby zdobywać te rynkowe szanse, testować, eksperymentować z rynkiem i tutaj poszukiwać tej przychodowości, bo ta sprzedaż tak naprawdę to jest no, początek biznesu i ten cel, do którego dążą wszystkie startupy.
Mhm. Czy dzisiaj można powiedzieć, że i dla firm, które mają pomysł, są środki z PARP-u i dla firm, które chcą planować ekspansję zagraniczną też są, czy to jest jakoś tak bardziej wybiórczo traktujecie firmy?
Tak, my staramy się tą ofertę ze wsparciem Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej, ze wsparciem środków europejskich, Funduszy Spójności, budować ofertę, która jest kompleksowa, to znaczy potrafi adresować potrzeby przedsiębiorstw na każdym etapie. I jeśli mówimy o startupach, to faktycznie ten samym początkiem przedsięwzięcia biznesowego jest jakaś weryfikacja rynkowa. Tu proponujemy programy inkubacyjne, które pozwalają założyć spółkę w Polsce Wschodniej, bo tam oferujemy wsparcie platform startowych, programy inkubacyjne w ośrodkach innowacji, parkach naukowo-technologicznych, inkubatorach, ze wsparciem uczelni wyższych, biznesu, jednostek samorządu terytorialnego. Budujemy taki ekosystem, który pozwala przetestować modele biznesowe, zbudować wstępną wersję produktu, wszystko bezpłatnie, po to, żeby potem myśleć o wdrożeniu tego modelu biznesowego i o próbie sprzedaży. Na to też oferujemy granty, to jest kolejny etap naszego wsparcia. Także te spółki, które przygotowują biznes, mają sprawdzony rynek, przygotowany produkt, mogą ubiegać się w PARP o dotację na wdrożenie tego produktu, na poszukiwanie klienta, na zbudowanie sprzedaży. Wsparcie do 600 tysięcy, wsparcie bezzwrotne, bo tylko takie oferujemy w tym sensie, że nie wykładamy kapitału, tylko właśnie dajemy tą wędkę w postaci środków bezzwrotnych po to, żeby zbudować sprzedaż. Te startupy, które już sprzedają, które mają klienta, mają pewną wiarygodność, mają pewny rynkowy rekord, im oferujemy wsparcie akceleracyjne, czyli programy zarządzane przez naszych operatorów wybranych w konkursie PARP, program Startup Booster Poland. 17 akceleratorów aktualnie pracuje z ponad setką partnerów. To są spółki Skarbu Państwa, ale globalne też korporacje, telekomy, banki, spółki sektora energetycznego, które startupom oferują swoją infrastrukturę, możliwości wdrożenia, przetestowania produktu. No i możemy sobie wyobrazić, że takiej spółki, która sprzedaje za 100, 200, 300 tysięcy rocznie, możliwość dotarcia na przykład do odbiorców z sektora energetycznego, powiedzmy, no nie wiem, taka 1/3 krajowego rynku, no to są setki i tysiące odbiorców, potencjalnych użytkowników, ewentualnie wielka korporacja, która może wykorzystać rozwiązanie startupu. No i to oczywiście wtedy ten rozwój startupu, przedsięwzięcia przyspiesza, buduje zupełnie inną wiarygodność, otwiera go na okazje inwestycyjne, bo ten kapitał inwestorski to też jest coś, Co musi współgrać z rozwojem produktu w miarę jak będą narastały potrzeby kosztowe, rozwojowe związane z dostarczaniem coraz lepszych rozwiązań dla użytkownika.
Czy są jakieś branże, na których jesteście sfokusowani, które mają, że tak powiem, większą szansę otrzymania środków?
Z całą pewnością taka naturalna skłonność startupów jest do tego, aby poszukiwać rozwiązań opierających się o nowe technologie związane z internetem, z rozwiązaniami software'owymi, więc to jest, że tak powiem, rzeczywistość zastana przez internet, poprzez rozwiązania chmurowe, sztuczną inteligencję, sprzedaje się więcej, szybciej. Większość rozwiązań musi otwierać takie nisze, poszukiwać tych przewag konkurencyjnych opartych o unikalność, o nowe technologie. Także wszystkie rozwiązania, które bazują na cyfrowych produktach tak naprawdę, to jest jakby sól świata startupowego. Z całą pewnością to jest naturalna skłonność inwestorów i dużego biznesu do tego, żeby z takimi startupami współpracować. Natomiast te rozwiązania cyfrowe, nowe technologie, one mogą mieć swoje przejawy i rozwiązania w każdym sektorze. Jeśli mówimy o edukacji, jeśli mówimy o zdrowiu, jeśli mówimy o dużym przemyśle, automatyka, to nie ma branży, która by wykluczała współpracę ze startupem albo była obca startupom. Każde rozwiązanie startupu, że tak powiem, może znaleźć się zastosowanie w dowolnej branży.
Jeśli mielibyśmy przełożyć te różne rodzaje wsparcia na konkretne programy, konkursy, to jakich programów powinni poszukiwać młodzi przedsiębiorcy?
Ci, którzy myślą o założeniu działalności biznesowej, z całą pewnością powinni się zapoznać z ofertą platform startowych. To jest 6 konsorcjów partnerstw działających w Polsce Wschodniej. To są ośrodki, które zapraszają pomysłodawców, czyli osób, które jeszcze nie prowadzą biznesu, ale mają pewien pomysł biznesowy. Bardzo nieskomplikowana, intuicyjna aplikacja, która składa się do takiej platformy startowej poprzez generator dostępny na stronie PARP, pozwala opisać to projekt, opisać produkt przyszłych klientów. Jeśli taki przyszły biznes znajdzie uznanie ekspertów platform startowych, zapraszają do programu inkubacyjnego 6 miesięcy mniej więcej pracy z ekspertami nad tym, aby zmodelować biznes, aby zbliżyć go do rynku, zbudować produkt. To jest wszystko darmowe, ale już działamy jako spółka, już jesteśmy przedsiębiorcą. Wymagane jest założenie spółki kapitałowej w Polsce Wschodniej i taka spółka z przygotowanym modelem biznesowym, z gotowym produktem, gotowa do sprzedaży takiego produktu, w PARP może ubiegać się o środki do 600 tysięcy złotych, środki bezzwrotne. I to jest program działający w Polsce Wschodniej. Nasze konkursy związane z dotacjami bezzwrotnymi też są otwarte. Ten ciąg technologiczny, powiedzmy produkcyjny od platform startowych do PARP działa. Będzie otwarty do 2027 roku, także jest czas, żeby wybrać platformę, pomyśleć, każda platforma ma swoją specjalizację maszynową, spożywczą, związaną z AI, także też można wybrać mentorów, ekspertów pod kątem swojego rozwiązania. Na sam koniec zapraszamy do nas, tam środki na to, żeby bezpiecznie ten produkt wdrożyć.
To są fundusze dla Polski Wschodniej, czy jeszcze z innych funduszy też są jakieś granty, jakieś rozwiązania?
Tak, to platformy startowe działają w Polsce Wschodniej ze środków funduszy europejskich dla Polski Wschodniej, ale jest centralny program, program odpowiedzialny za wdrażanie projektów innowacyjnych, czyli fundusze europejskie dla nowoczesnej gospodarki. I tutaj PARP proponuje startupom kontakt, relacje, ofertę z akceleratorami. Program Startup Booster Poland, 17 akceleratorów, które działają aktualnie w całej Polsce. No to jest, tak powiem, wolumen operatorów, którzy mają, jak wspominałem, ponad setkę partnerów i tam trzeba zaaplikować do wybranego akceleratora. W przypadku, kiedy mamy biznes, który sprzedaje, robi rzeczy nowe, ale bardzo szybko chciałby zbudować dużą sprzedaż, albo sprzedaje do konsumenta indywidualnego, a myśli o tym, żeby rozpocząć współpracę z korporacją, bądź nawet przygotować się pod kątem inwestycji. Nasze akceleratory oferują wdrożenie technologii, produktu u korporacji, oferują relacje z inwestorami, czyli mogą pomóc startupom zbudować taką gotowość inwestycyjną, proponują współpracę z sektorem publicznym, z miastami, które są bardzo wdzięcznym partnerem, z relatywnie dużym budżetem. Taka współpraca z sektorem publicznym też jest jakąś ścieżką rozwijania biznesu startupowego. Na sam koniec akceleratory oferują wsparcie międzynarodowe, programy współpracy zagranicznej. Także te relacje nasze akceleratory, pod takim kątem je wybieraliśmy. Akceleratory współpracują z partnerami zagranicznymi po to, żeby startupy też mogły rozpoczynać pewną ekspozycję na rynki zagraniczne, bądź nawet pozyskiwać pewne praktyki biznesowe, wiedzę o tym, jak rozwijać produkt, jak współpracować z klientem. To też, że tak powiem, jest istotne, żeby nie patrzeć zupełnie, że tak powiem, na krajowy rynek jako zamknięty ekosystem, tylko żeby udrażniać i powodować, że napływ tych nowych idei, talentów też ma miejsce. Stąd też akceleratory pracują międzynarodowo, zapraszają startupy do międzynarodowych programów i tam też Nasze krajowe startupy mogą poszukiwać rynku, poszukiwać klientów.
No właśnie, ta ekspansja zagraniczna jest bardzo ważna dla startupów, bo wszyscy marzymy o polskich unicornach. Czy jest na to szansa? Tak już na zakończenie zapytam, jaka przyszłość?
Jasne, one powstają. One powstają <laughs> niezależnie od wsparcia instytucji publicznych. Ten proces postępuje. Dekadę temu nie wiedzieliśmy, że takie zjawisko jak unicorny funkcjonują, czyli te spółki o kapitalizacji miliarda dolarów. Są spółki krajowe, które osiągają ten pułap. Natomiast też chodzi o skalę. Tak naprawdę te przedsięwzięcia, które wyrastają w tym momencie, o nie powinniśmy dbać, powinniśmy propagować, promować te postawy przedsiębiorcze, tego, żeby eksperymentować z rynkiem, z biznesem, z produktami, żeby wchodzić w relacje z klientem, nie bać się porażek. Ta skłonność do ryzyka to też jest pewnie, no nie mamy tego w DNA, żeby pewne rzeczy po prostu stawiać na szali, bardzo zero-jedynkowo. I to staramy się robić PARP, żeby otwierać szanse, pokazywać, że to ryzyko nie jest tak przerażające, że warto budować szanse. I to jest proces, który będzie prowadził do tego, że spółki będą robiły ogromną kapitalizację, pozyskiwały inwestycje. To się już dzieje. Mamy wiele przykładów tego, że startupy po prostu dzięki temu wsparciu publicznemu, tej współpracy też budują wiarygodność, poszukują nowych klientów. To przyciąga inwestorów. Nie powinniśmy z tej ścieżki schodzić. To jest proces i po prostu róbmy to intensywniej, mądrzej, ale z determinacją.
Jasne. I wszystkich, którzy chcieliby skorzystać ze wsparcia, zapraszamy na, rozumiem, stronę Państwa internetową, tak?
Nieodmiennie parp.gov.pl, tam są dostępne generatory wniosków, tam można aplikować o konkretne wsparcie, można nawiązać kontakt z naszymi ekspertami, zadać pytanie, jesteśmy dostępni, także zależy nam na tym, żeby ten klient, przedsiębiorca bądź przyszły przedsiębiorca do nas przychodził i mówił, jakiego rodzaju wsparcia poszukuje. Departament Rozwoju Startupów wyjątkowo traktuje startupy, ale z całą pewnością każde mikro, małe, średnie przedsiębiorstwo znajdzie w PARP kawałek oferty dla siebie. Pomożemy ten biznes zbudować, przygotować aplikację i potem uczciwie, rzetelnie ją ocenić.
Dlatego zapraszamy wszystkich. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.